Siemka, dzisiaj szturmujemy najwyższą górę Europy. A tak naprawdę to chciałbym Was zabrać na niedużą, niewinną przechadzkę w górki. I ten odcinek będzie o tym, co najważniejsze, czyli o chodzie, ale o chodzie w naturalnym środowisku, ponieważ chodzenie po chodniku jest oczywiście cenne, jest oczywiście warte i da Wam dużo zdrowia, ale dopiero kiedy wejdziecie na różne meandry, nierówności terenu, to Wasze kolana, biodra i kręgosłup poczują, czym jest naturalny i zdrowy ruch. Do zobaczenia. Jeżeli cierpisz na bóle kostek, kolan, bioder, lędźwi, w zasadzie jeżeli boi cię cokolwiek w Twoim aparacie ruchu, to ten materiał jest wybitnie dedykowany właśnie Tobie. Jakiś czas temu nagrałem film na temat marszu, na temat chodu, tego jak chód jest ważny i zasadniczo większość z Was znakomicie zdaje sobie sprawę z tego, że dziennie trzeba pokonać dedykowanym waszemu wiekowi, waszej formie ilość kroków, czyli te 7 albo 10 tysięcy kroków powinno być codziennie pokonane i takie chodzenie, takie kroczenie przed siebie to najlepsza forma dbania o stawy skokowe, kolanowe, biodrowe. I generalnie chód to najlepsza forma dbania, najbardziej naturalna forma dbania o dolne partie ciała. Ale teraz pojawia się jeden mały haczyk. Jeżeli spacerujesz po parku, po wygładzonej trasie, jeżeli chodzisz po chodniku, chodzisz po różnych sztucznych, stworzonych przez człowieka, płaskich jak stół nawierzchniach, to nie uzyskujesz 100%, nie uzyskujesz pełni benefitów, pełni korzyści, które można by uzyskać, kiedy chodzilibyśmy w naturalnym podłożu. W dzisiejszych czasach, kiedy medycyna i badania naukowe dosyć mocno rozwinęły się, jeżeli chodzi o dbanie o ludzkie zdrowie, o pracę z ludzkim ciałem, mamy gotowe protokoły i całą masę gotowych ćwiczeń, które mają za zadanie pobudzić wasze stawy skokowe, kolanowe, biodra, poprawić stabilizację. Jednak zazwyczaj te programy są realizowane w bardzo sztucznych warunkach, na sali gimnastycznej, z użyciem gum, z użyciem wyciągów, czyli zasadniczo z użyciem samych sztucznych wynalazków, które niewiele mają wspólnego z przyrodą i naturą. Moi drodzy, takie terminy jak stabilność, mobilność, kontrola motoryczna, koordynacja to wartości, które są nazwane przez ludzi ładnie naukowymi słowami. Ale wszystkie te wartości, kiedy wyjdziecie w naturalne środowisko, zachodzą spontanicznie i w zasadzie, kiedy staniecie na nierównym podłożu, to wasze ciało jest zmuszone do generowania tych wszystkich wartości, do generowania tych wszystkich czynników naraz, ponieważ inaczej nie bylibyście się w stanie przemieszczać w skomplikowanym, nierównym środowisku, a dodatkowo w środowisku, którym w bardzo losowy sposób i w bardzo losowej manierze napotykacie na przeróżne przeszkody, chociażby jak ten kamień, który teraz muszę sforsować, żeby pójść dalej. No i teraz, moi drodzy, cała zaleta takiego chodzenia w naturalnym środowisku i w zasadzie w nierównym, niezorganizowanym do końca dobrze... Dobra.
Idziemy, idziemy. Dobra. No i moi drodzy, teraz cała zaleta takiego chodzenia na nierównych powierzchniach, na nie do końca przewidywanym środowisku polega na tym, że wasze stopy, stawy kolanowe, stawy biodrowe cały czas w zbieżny, w synergistyczny sposób muszą ze sobą współgrać. Mało tego, jedna i druga noga muszą ze sobą współgrać, żebyście mogli się przemieszczać. I tutaj i warunki stabilności, i warunki mobilności muszą być spełnione w zasadzie jednorazowo, natychmiastowo, w tym samym momencie, żebyście mogli iść, żebyście nie upadali. Tak jak widzicie, ja dzisiaj na stopach mam obuwie minimalistyczne. Nie polecam takiego rozwiązania osobom, które dopiero zaczynają gdzieś tam swoje piesze wędrówki i czują, że rozcięgna podeszwowe i stopy są obolałe, ponieważ na początku na takich kamieniach nie za przyjemnie chodzi się, kiedy te kamienie wpijają się w podłoże, ale po czasie, kiedy jesteście wprawieni, to taki masaż stóp świetnie działa. Nie czarujmy się, ja dzisiaj się wybieram na Ślężę, nie za wysoką górkę, chociaż jeden z elementów tej takiej korony gór polskich, że tak powiem. Ale ja sobie mogę dzisiaj na to pozwolić, bo wiem, znam swoje możliwości. Jednak nie polecałbym, żebyście chociażby chodzili na rysy w takich butach minimalistycznych, chyba że czujecie się na siłach, pamiętajcie. To jest bardzo istotne. Wiem, że na coś mnie stać, to to robię. Czuję, że na coś mnie nie stać, że jestem trochę słabszy. Nie staram się siebie oszukiwać i staram się pokonywać własne słabości, ale nie zakłamywać tych słabości. Ale jeżeli zdecydujesz się na takie obuwie minimalistyczne, no to tutaj jest kolejny walor. Oprócz tego, że twoje stawy skokowe, kolanowe, biodrowe muszą się pronować, supinować, zginać, prostować, to przede wszystkim ten staw Lisfranka i staw Choparta, stawy wewnątrz stopy, stawy w obrębie śródstopia i stawu wstępu zaczynają pracować w niesamowity sposób z pełną różnorodnością. A pamiętajmy, że ta stopa to taka opona kończyny dolnej, to jest to, co bardzo ważne, to ogumienie to jest to, co przenosi naszą całą moc na podłoże, więc zdrowa stopa to zdrowe ciało. A jeżeli potrzebujecie obuwi minimalistycznych i to w bardzo rozsądnej cenie, wejdźcie na moją stronkę pdpoland.com i tam bardzo fajne buty są dostępne w przeróżnych rozmiarach i nawet w różnych kolorach. Dlaczego warto chodzić na łonie natury? Generalnie większość z Was, a chyba wszyscy, doceniają zalety ruchu na świeżym powietrzu. Lepsze nasłonecznienie, więcej tlenu, lepsza wilgotność, lepiej się oddycha i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim natura dostarcza ruchowi jednej szalenie ważnej wartości, której nie ma na sali gimnastycznej, nawet najlepiej zorganizowanej. Kontekstu. Moje dzisiejsze zadanie to wejść na górę. Ale warunki, które przede mną są rzucone, to przeróżne kamienie, przeróżne konary, przeróżne nierówności, do których ja cały czas na bieżąco, na żywo muszę się dopasowywać. Ja, jako Marek Purczyński, świadomy gość, ale z drugiej strony mój układ nerwowy, mój móżdżek, mój rdzeń przedłużony, wszystkie te struktury, które zawiadują moją równowagą. Podświadomie, nie musząc myśleć o tym, że ćwiczę równowagę, ta równowaga jest cały czas trenowana. Z każdym krokiem, z każdym powtórzeniem, których pamiętajcie, tutaj będą tysiące, kiedy będę sobie maszerował przed siebie do przodu, wymuszam na moim ciele koordynację mięśniową, odpowiednią gibkość i odpowiednią sztywność, w zależności od tego, o którą kończynę w danej fazie ruchu chodzi.
No i naturalnie ten kontekst nabiera jeszcze większej wartości, kiedy chodzisz w górzystym środowisku. Tutaj nie sposób nie powiedzieć o zaangażowaniu przeróżnych grup mięśniowych. I naturalnie, kiedy wspinasz się, kiedy idziesz pod górę, dużo silniej będą działały twoje pośladki, twoje uda i twoje łydki, czyli mięśnie grupy tylnej. Z kolei kiedy zaczynasz schodzić ku dołowi, musisz hamować swój ciężar, żeby nie spaść na twarz, żeby się nie przewrócić. Więc wtedy za hamulec używasz mięśni czworogłowych ud i mięśni piszczelowych przednich. Więc generalnie ten ruch ku dołowi i ku górze jest kompletnym ruchem, kompletnym treningiem, który będzie wpływał na całe kończyny dolne. Ale pamiętajmy, że te kończyny dolne muszą być dobrze podparte silnym i sztywnym tułowiem. Kolejna niesamowita zaleta ruchu na świeżym powietrzu. Wsłuchajcie się w te wysokie tony, śpiew ptaków, szum drzew. Nie ma lepszej recepty na zgiełk miasta, jak posłuchać takich dźwięków. No i teraz zasadnicze pytanie, czy taki ruch w terenie jest dla każdego? Uważam, że absolutnie dla każdego, niezależnie od wieku, płci, zaawansowania treningowego. Pamiętajcie tylko, żeby mierzyć swoje siły na zamiary, nie wypuszczać się w zbyt dalekie trasy, nie wchodzić zbyt wysoko, jeżeli czujecie, że macie problem z zejściem. I nawet jeżeli macie przeróżne dysfunkcje zdrowotne, jeżeli macie przeróżne dolegliwości medyczne, jeżeli jesteście osobami po przeszczepach stawów, jeżeli jesteście osobami po złamaniach, urazach, dyskopatiach, nie jest to wielki problem, żebyście zaczęli od niewielkiej intensywności, niewielkich odległości i żeby wymuszać na powięzi, na układzie ruchu te naturalne formy przemieszczania się, napinania, stabilizacji. Ja mam w życiu to szczęście, że mieszkam na Dolnym Śląsku, a tutaj jest niesamowita ilość gór, pagórków i takich różnych pięknych miejsc, w których można kroczyć. Ale tak naprawdę wszędzie, gdziekolwiek mieszkacie na tej planecie, znajdziecie jakieś ciekawe miejsca, w których możecie trochę abstrahować od miasta, od zorganizowanych ulic, zorganizowanych arterii, chodników i możecie wejść na jakąś nierówną powierzchnię, gdzie naprawdę poczujecie w naturalny sposób, jak człowiek powinien kroczyć, jak człowiek powinien stąpać. Im bardziej nierówny, nieprzewidywalny teren, tym bardziej wracamy do korzeni, tym bardziej wracamy do tych naszych prawidłowych, ludzkich warunków lokomocji. Pamiętajmy, drogi, chodniki to jest coś, co naprawdę usprawnia komunikację, coś, co powoduje, że chodzimy szybciej, wydolniej. Drogi to niesamowity wynalazek ludzkości, ale z drugiej strony drogi to coś, co powoduje, że nasza adaptacja troszeczkę zanikła i zaczęliśmy chodzić w jeden utrwalony sposób. Żeby biodra, kolana, lędźwia były zdrowsze, musimy korzystać z nierównych powierzchni, z nierównych faktur, z różnych grubości i miękkości podłoża, na którym stąpamy. I to powoduje, że zaczynamy chodzić i działać zgodnie z naturą. I to powoduje, że zaczynamy się ruszać zgodnie z instrukcją obsługi człowieka, jak często śmiem mawiać, zgodnie z prawami natury. Tak jesteśmy stworzeni, żeby chodzić, żeby stopa, kostka, kolano, biodra adaptowały się do warunków otoczenia.
Pamiętaj, ważna sprawa, kiedy jesteś na świeżym powietrzu, nie śmieć, nie wywalaj takich rzeczy. Ludzie, dramat. Ale kolejna wartość lokomocji w nierównym podłożu to fakt, że raz muszę podchodzić pod górę, a raz schodzę ku dołowi. I wtedy, kiedy idę ku dołowi, dużo większą pracę niż układ mięśniowy wykonuje układ powięziowy. Swoimi ścięgnami i mięśniami muszę wyhamowywać całą masę ciała, żeby nie polecieć w dół. I to powoduje, że wzmacniamy zakończenia mięśni, czyli ścięgna. Wzmacniamy powięzi tak, żeby te nasze ścięgna i powięzi dawały nam lepszą skoczność i lepszą elastyczność na co dzień. Schodzenie w dół to jeden z najlepszych treningów powięzi, jaki możecie wykonać. No i na koniec, a w zasadzie w środku każdej wycieczki, takiej górskiej, takiej wycieczki pieszej, jest ta wspaniała nagroda, satysfakcja ze zdobytego szczytu, z osiągniętego celu. To też jest ważny element samorealizacji, poprawienia sobie humoru i samopoczucia. Więc fajnie wejść na górę. Ja już na tym szczycie dzisiaj jestem. Nie był to jakiś ciężki marsz, ale powiem Wam, że dla głowy, dla układu ruchu to jest naprawdę balsam. Fajnie się wyrwać z tego codziennego natłoku wydarzeń, zadań, wtopić się troszeczkę w przyrodę i poddychać świeżym powietrzem, cieszyć się tym spontanicznym ruchem na świeżym powietrzu. Gorąco Was do tego zachęcam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Kliknijcie naturalnie guzik, że lubicie ten film. Zostawcie jakiś ciekawy komentarz, jeżeli uznacie, że ten film jest dla Was pomocny i pożyteczny. No i do zobaczenia w kolejnych odsłonach tego mojego YouTube'owego vloga. Pozdrawiam Was, Marek Purczyński.